W zadaniu siódmym mamy nie wykonywać tych obliczeń, na obliczenia jeszcze przyjdzie czas, ale będziemy sobie określać, czy liczba jest dodatnia, czy po prostu ujemna. I najpierw sobie określimy może wartość ułamka minus pięć dwudziestych pierwszych, to jest do potęgi trzeciej, wykładnik nieparzysty, dlatego liczba, może będziemy sobie jednak niebiesko zapisywać te mniejsze od zera, jest mniejsza od zera. Mamy drugą liczbę, minus siedem osiemnastych do potęgi czwartej. Mamy teraz wykładnik dodatni, dlatego wartość tego wyrażenia będzie większa od zera. Ale przykład mamy zapisany tak. Minus pięć dwudziestych pierwszych do potęgi trzeciej razy minus siedem osiemnastych do potęgi czwartej. I teraz tak, ta liczba jest dodatnia. Z kolei ta pierwsza liczba jest ujemna. Minus razy plus daje nam liczbę ujemną, czyli mniejszą od zera. Więc wynik jest liczbą zdecydowanie ujemną.